Jeśli ciągle czujesz, że on, ona jest za dobry, dobra, żeby był twój, że ta suma pieniędzy to kosmos, a życie, o którym marzysz, to jakiś film, nie twoja rzeczywistość, to nie jest to przypadek, to jest właśnie przyczyna. Twoje cele, twoje manifestacje nie mają być twoim Bogiem, nie mają być czymś odległym, czystym czy magicznym. One mają być normalne, naturalne, mają być twoją codziennością. Bo widzisz, jeśli traktujesz związek jak coś ponad siebie, to twoja podświadomość widzi go jako zakazany owoc. Jeśli mówisz, ojejku, jakby on, ona się odezwał, odezwała, to ja chyba zemdleję. Znaczy, że nie jesteś gotowy, gotowa go przyjąć. Zrobisz wszystko, żeby to nie doszło do skutku. Podświadomie. To samo z pieniędzmi. Jeśli myślisz o 20 tysiącach miesięcznie jak o czymś z innej planety, to znaczy, że nie jesteś jeszcze osobą, która tam mieszka. Pieniądze, miłość, wolność to nie mają być marzenia z plakatu. To ma być twoja codzienność, twoja rzeczywistość, twój nowy standard, twój poziom. Usiądź i zrób listę. Jak myśli osoba, do której to już jest normalne? Jak mówi, jak chodzi, jak odpoczywa, jak reaguje, gdy coś nie wychodzi. Potem wybierz jedną z tych rzeczy i dziś zrób ją tak, jakbyś już to miał, miała. A teraz napisz w komentarzu, co dziś zdejmujesz z piedestału? Miłość, pieniądze, a może dobre życie? Niech to dziś stanie się twoją nową normalnością. Zostaw obserwację, jeśli masz dosyć traktowania swoich marzeń w taki sposób. Czas je potraktować jak coś, co do ciebie należy.